Cześć! Witam ponownie na naszym kanale. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czym warto sterować w inteligentnym domu. Rozpocznę od rzeczy oczywistych, a zakończę na rzeczach, o których mało kto myśli, a również warto nimi sterować. A więc zaczynamy. Pierwszą, najbardziej oczywistą rzeczą, którą warto sterować w inteligentnym domu, to jest oświetlenie. Czy to sterowane za pomocą czujek ruchu, czy za pomocą czujników w drzwiach czy oknach, to już nie ma znaczenia. Ważne, aby oświetlenie w wszystkich miejscach, gdzie jest to możliwe, działało w pełni automatycznie. Czyli na przykład w wiatrołapie, w garażu, w pomieszczeniu technicznym, w kotłowni, w spiżarni, w jakiejś garderobie, w łazience, czyli tak naprawdę w większości pomieszczeń, które posiadamy w domu. Ja osobiście nie polecam stosować automatyki oświetlenia w takich pomieszczeniach jak salon, sypialnia czy pokoje dzieci, ponieważ tam oświetlenie sterowane automatycznie niestety się nie sprawdzi. Po pierwsze z tego powodu, że możemy wyobrazić sobie sytuację, że to oświetlenie całkiem inaczej ma się zachowywać podczas oglądania telewizji, inaczej ma się zachowywać podczas jedzenia jakiegoś wspólnego posiłku, a jeszcze inaczej ma się zachowywać w momencie tylko przechodzenia przez dane pomieszczenie. Oczywiście można to zaprogramować w taki sposób, że użytkownik aktywuje sobie scenę, na przykład oglądanie T V i w tym momencie oświetlenie zachowuje się w konkretny sposób. Ale niestety można o tym zapomnieć i bardzo prosto wytu-, w-, w-, wymyślić sobie sytuację taką, że ktoś siedzi przy telewizorze, zrobił sobie nastrojowe światło, a ktoś inny wchodzi do salonu i w tym momencie narusza czujnik ruchu i oświetlenie główne się włącza na sto procent. Niestety w momencie sterowania oświetleniem w salonie automatycznym takie sytuacje będą się zdarzać. Dokładnie tak samo będzie wyglądać sytuacja w pokojach, gdzie, e, w pokojach sypialnych, gdzie mm, jest łóżko i jest możliwość, że ktoś będzie leżał w łóżku, a ktoś inny do tego pomieszczenia wejdzie. No raczej nie chcemy w takiej sytuacji, żeby oświetlenie się włączyło, gdy ktoś śpi. Oczywiście to jak w przypadku salonu można włączyć blokadę takiego oświetlenia poprzez aktywowanie jakiejś sceny sen i w tym momencie czujnik ruchu nie będzie brał udziału w automatyce, no ale niestety można o takich rzeczach zapomnieć. Jest to możliwe, ale jak dla mnie gra nie warta świeczki. Ja skupiam się na pomieszczeniach technicznych, wiatrołapie, garażu, mm, garderobach, jakiejś kotłowni i tak dalej, i tak dalej. Drugim systemem, który warto zautomatyzować, to oczywiście rolety, żaluzje, karnisze, tak naprawdę wszystkie mechanizmy roletowe.
Po pierwsze, jest to znaczne ułatwienie w momencie wyjścia z domu, ponieważ nie trzeba pamiętać o zamknięciu wszystkich rolet czy żaluzji, ponieważ system może to zrobić automatycznie. Po drugie, gdy nastąpi zmrok lub świt, rolety automatycznie mogą się otworzyć lub zamknąć w zależności od tego, w jaki sposób zostaną zaprogramowane. Dodatkowo, gdy na zewnątrz panuje silny wiatr, jest zimno, a w domu nikogo nie ma, również wszystkie rolety czy żaluzje mogą zostać zamknięte, eliminując dodatkowe wychładzanie się domu. Kolejną, kolejnym plusem stosowania automatyki mm, roletowej jest to, że włączniki w systemach automatyki budynkowej raczej stosowane są i montowane przy wejściu do danego pomieszczenia, a nie przy oknie. Dzięki temu, wchodząc do danego pomieszczenia, można wysterować wszystkim, po pierwsze oświetleniem, nagłośnieniem em, czy roletami, już w momencie wejścia do danego pomieszczenia. Nie trzeba e, iść do każdego okna i przy oknie te, regulować żaluzjami, tylko można to zrobić z jednego miejsca. Kolejny system, który jest czymś oczywistym, czym warto sterować, to oczywiście ogrzewanie lub chłodzenie. W momencie, gdy w domu mamy zainstalowany jakiś system inteligentnego domu, ja wolę używać określenia automatyki domowej, to tak naprawdę zapominamy całkowicie o ogrzewaniu lub chłodzeniu, ponieważ system automatycznie wie, czy należy grzać, czy chłodzić i w którym momencie należy to ogrzewanie włączyć lub wyłączyć, aby, aby utrzymywać temperaturę na zadanym poziomie. W tym momencie w każdym pomieszczeniu należy umieścić czujnik temperatury. Czy to na przykład w takiej obudowie, czy w takiej, czy w jakiejkolwiek innej. Ważne, aby w każdym pomieszczeniu taki czujnik się znajdował, aby system mógł w pełni automatycznie regulować ogrzewanie w danym pomieszczeniu. Oczywiście w zależności od tego, jaki system ogrzewania został zastosowany, trzeba zastosować inne rozwiązania do sterowania takim e, systemem. Najczęstszym, najczęstszym systemem jest oczywiście ogrzewanie podłogowe i na ogrzewaniu podłogowym można, tak jak jest teraz widoczne, zastosować em, siłowniki, które montuje się na rozdzielaczach podłogówki i to te właśnie siłowniki sterują ogrzewaniem w danym pomieszczeniu. Nie trzeba ingerować w pracę pompy ciepła czy innego kotła, który generuje ciepło. Tak naprawdę wystarczy zaingerować w przepływ ciepłego, e, ciepłego czynnika do konkretnych pomieszczeń. Po pierwsze, eliminuje to dosyć spory koszt integracji z wszelkiego rodzaju źródłami ciepła. Oczywiście jest to możliwe, tylko w tym momencie wchodzimy już w różne protokoły komunikacyjne, czy to A P I, czy to R S cztery osiem pięć, popularny Modbus.
Ale niestety integracja takiego systemu będzie znacznie droższa, ponieważ jest dużo bardziej czasochłonna aniżeli zamontowanie siłowników na podłogówce, a tak naprawdę rola będzie dokładnie taka sama. Sterowanie i osiąganie danej temperatury w konkretnym pomieszczeniu. Przy zastosowaniu automatyki do ogrzewania można w pewnym stopniu zaoszczędzić na energii, która jest potrzebna do ogrzewania pomieszczenia i całego domu, ponieważ w momencie wyjścia z domu, gdy wiemy, że nie będzie nas wiele godzin, na przykład osiem, dziesięć, dwanaście godzin, warto w domu ustawić temperaturę o dwa stopnie, dwa trzy stopnie niższą, aby zużyć troszeczkę mniej energii na ogrzanie domu, gdy nikogo nie ma w domu, a na przykład dwie trzy godziny przed powrotem do domu system automatycznie może wrócić do temperatury zadanej w danej strefie, czyli do temperatury już komfortowej, i w momencie przyjścia do domu temperatura już będzie oczywiście na ustalonym poziomie, na przykład dwudziestu trzech, czterech stopni. Oczywiście taki, taka operacja to totalnie się nie opłaca w momencie krótkiej nieobecności w domu, ponieważ bezwładność podłogówki jest tak duża, że wyłączanie ogrzewania albo obniżanie temperatury na dwie trzy godziny totalnie nie ma sensu, ponieważ w domu nawet ta temperatura o te pół stopnia nie spadnie. Jedyny sens jest taki, gdy faktycznie wyjeżdżamy na cały dzień lub nawet kilka dni, wtedy jest możliwość w pewnym stopniu zaoszczędzić trochę energii elektrycznej. Dokładnie taka sama sytuacja wygląda oczywiście w sterowaniu klimatyzacją, ponieważ system automatycznie może przechodzić pomiędzy trybem grzania a chłodzenia, więc jeżeli w domu jest zbyt zimno, może uruchomić, uruchomić ogrzewanie, a jeżeli w domu jest zbyt ciepło, to automatycznie może przejść w tryb chłodzenia i uruchomić jakieś klimatyzatory, które schłodzą pomieszczenia. Skoro jestem już na etapie omawiania sterowania temperaturą w całym domu, warto również wspomnieć o sterowaniu rekuperatorem. Jedne rekuperatory posiadają możliwość sterowania automatycznego danym rekuperatorem, inne takiego, takiej możliwości nie mają. System automatyki budynkowej również może sterować e, mocą oraz trybem pracy rekuperatora poprzez przechodzenie pomiędzy tryb automatyczny, manualny, przewietrzania i tak dalej. Czyli w momencie, gdy wychodzimy z domu, oczywiście system może wysłać informację do rekuperatora, że nie musi już pracować na tak wysokich obrotach, ponieważ nikogo nie ma w domu i ta wymiana powietrza nie jest e, potrzebna na tak wysokim poziomie. E, w momencie, gdy się wykąpiemy, na przykład czujnik, tem-, czujnik wilgotności w łazience wykryje, że jest bardzo duża wilgotność, rekuperator może oczywiście przejść na wyższe obroty lub nawet na tryb przewietrzania, aby szybko przewietrzyć jakieś pomieszczenie.
Dokładnie taka sama sytuacja wygląda, gdy na przykład mamy jakąś imprezę w domu, jest więcej osób i czujnik jakości powietrza wykryje, że w danym pomieszczeniu jakość powietrza znacznie się pogorszyła, czyli na przykład wzrosła e, znacznie ilość dwutlenku węgla w danym pomieszczeniu. W tym momencie rekuperator ponownie automatycznie może przejść w tryb przewietrzania lub zwiększyć obroty, aby cały czas w domu utrzymywać powietrze na bardzo dobrym poziomie. Kolejny system, który obecnie jest bardzo często montowany w nowych obiektach, jest to system alarmowy. I w tym wypadku również warto połączyć system inteligentnego domu z systemem alarmowym, ponieważ można po pierwsze wykorzystywać wszystkie informacje, które są w systemie alarmowym zawarte, czyli jakieś zalanie domu, pożar w domu, wszystkie czujniki ruchu, czy alarm jest zazbrojony, czy nie. I te wszystkie informacje można wykorzystać w automatyce domowej. Po pierwsze, jeżeli jest zalanie domu, to można zakręcić główny zawór wody. Jeżeli jest pożar, to można oczywiście powiadomić użytkownika. Na pewno nie otworzymy jakichś spryskiwaczy, ponieważ w domu na pewno takich nie mamy, ale możemy poinformować wszystkich użytkowników, że w domu coś się dzieje. Po pierwsze, można to być, może to być mm, duże bezpieczeństwo, ponieważ w momencie, gdy śpimy, e, taki system może nas obudzić, a gdy nie ma nas w domu, jest to informacja, że należy wezwać e, albo straż, albo po prostu zaalarmować sąsiada, żeby sprawdzić, co się dzieje w domu. Czujniki ruchu oczywiście można wykorzystać jednocześnie w systemie alarmowym oraz w systemie automatyki budynkowej. Gdy alarm jest zazbrojony, takie czujniki mogą pełnić rolę alarmową, a gdy system alarmowy nie jest uzbrojony, dokładnie te same czujniki mogą pełnić rolę automatyki oświetlenia. Czyli nie trzeba duplikować czujników, nie trzeba zwiększać kosztów, dokładnie te same czujniki mogą mieć dwa zastosowania. Z kolei informacja, czy system alarmowy jest zazbrojony, czy nie, może to być informacja dla automatyki domowej, czy w domu ktoś jest, czy go nie ma. Z reguły, jeżeli system alarmowy jest zazbrojony, no to w domu żadnego domownika nie ma, więc system inteligentnego domu może przejść w tryb nieobecności, czyli może wyłączyć wszystkie światła, obniżyć temperaturę w całym domu, zamknąć rolety, wyłączyć lub zmniejszyć pracę na rekuperatorze i tak dalej. Dodatkowo system inteligentnego domu może sterować systemem alarmowym, więc za pośrednictwem systemu inteligentnego można na przykład zazbroić lub rozbroić jakąś strefę lub cały system alarmowy i można to na przykład wykonać zdalnie, czy to rozbrajając taki system dziecku, które przechodzi właśnie z szkoły czy tam przedszkola, a nie chcemy mu podawać pinu lub dziecko na przykład zapomniało pinu, to możemy zdalnie taki system zazbroić lub rozbroić. Kolejną oczywistą rzeczą podczas sterowania i montowania automatyki budynkowej jest oczywiście sterowanie bramami garażowymi oraz wjazdowymi.
Do tego punktu można również dołożyć sterowanie furtką. Jest to bardzo fajna opcja. Po pierwsze, można sobie wysterować bramą garażową czy wjazdową z poziomu samochodu, czyli podjeżdżamy do inwestycji jakiejś, do, do swojego domu i już w tym momencie można otworzyć bramę garażową, bramę wjazdową, wjechać do domu, zamknąć i nie trzeba nawet wychodzić z samochodu. Ale co, co ważniejsze, dla mnie mm, dużo lepszą opcją jest na przykład możliwość otworzenia furtki czy bramy w momencie, gdy przyjedzie na przykład kurier. Nie ma nas w domu. W obecnej sytuacji kurier nawet nie potrzebuje podpisu od osoby, która mm, odbiera paczkę, więc można otworzyć bramę e, wjazdową i poprosić kuriera, aby zostawił paczkę na przykład pod drzwiami, pod daszkiem lub w jakimś konkretnym miejscu zadaszonym, aby nie trzeba się później było fatygować do jakiegoś punktu, żeby tą paczkę odebrać. Dokładnie taka sama sytuacja wygląda na przykład z otwieraniem drzwi czy bramy na przykład paniom, które sprzątają nasz dom, czy na przykład ogrodnikowi. Jeżeli nie mamy nas w domu, możemy to zrobić zdalnie. Nie trzeba podawać żadnego pinu, klucza do otwierania drzwi i tak dalej osobom postronnym. Wszystko można zrobić zdalnie z poziomu aplikacji. I tak, w tym momencie aplikacja jest bardzo przydatna, ponieważ możemy zrobić coś zdalnie, ale ja osobiście uważam, że sterowanie domem z ap-, za pomocą aplikacji, gdy w tym domu się jest, jest po prostu niepraktyczne. Wtedy warto zastanowić się nad dobrym umieszczeniem paneli dotykowych i włączników, aby sterowanie takim domem było bardzo proste, intuicyjne, nie trzeba było używać telefonu. Kolejnym systemem, którym warto sterować w domu, jest system podlewania ogrodu. Oczywiście każdy system podlewania ogrodu może już być w pełni zautomatyzowany przez inny system. Należy się jednak zastanowić, czy warto stosować różne systemy, czy nie lepiej zastosować jeden system inteligentnego domu, który będzie sterował wszystkim. Ponieważ w tym momencie mamy w jednej aplikacji, w jednym miejscu dostęp do wszystkiego, co aktualnie jest zainstalowane w domu. Taki system podlewania oczywiście mm, zalecam, aby działał w pełni automatycznie, czyli albo można zamontować stację pogodową na dachu, która mierzy po pierwsze nasłonecznienie, po drugie opad, a po trzecie stosując na przykład komunikację M Q T T i informacje, które można wykorzystać z tego protokołu, można przewidzieć pogodę, która jest prognozowana na godzinę, dwie, pięć, piętnaście w przód, dzięki czemu można mieć informację w systemie, czy warto podlewać, czy nie warto podlewać. Oczywiście, jeżeli system widzi, że za godzinę prognozowany jest duży opad deszczu, no to bez sensu uruchamiać podlewanie.
aby marnować wodę. Drugim, drugim czujnikiem, który można zastosować, jest oczywiście czujnik wilgotności w glebie. Jest to trochę droższe rozwiązanie, ale oczywiście w tym momencie można dozować ilość wody do konkretnego, do konkretnej roślinności, do konkretnego miejsca w ogrodzie i wtedy mamy pewność, jaka wilgotność panuje aktualnie w glebie i ile wody należy zużyć, aby dana roślinność prawidłowo żyła, funkcjonowała, rozwijała się. Dodatkowo, gdy zastosujemy jakieś czujniki ruchu w ogrodzie, system automatycznie może się wyłączyć, gdy wykryje jakiś ruch w ogrodzie. Czyli w momencie, gdy jakieś, na, na przykład dziecko wybiegnie nam na ogród lub my wyjdziemy na nasz ogródek, system automatycznie wyłączy zraszacze, aby oczywiście nas te zraszacze nie zrosiły. Kolejną rzeczą już mniej oczywistą, którą można wysterować w inteligentnym domu, jest optymalizacja zużycia energii w momencie, gdy na dachu macie zainstalowane panele fotowoltaiczne. Ogólnie panele fotowoltaiczne produkują dużo energii, gdy jest duże nasłonecznienie, no i tej energii nie produkują, gdy jest zachmurzono. Bardzo często istnieje możliwość, aby w pewnym sensie zakumulować tą energię, aby nie trzeba było oddawać jej do sieci. Po pierwsze, w momencie, gdy panuje silne nasłonecznienie, można uruchomić automatycznie klimatyzatory, aby schłodziły wszystkie pomieszczenia do zadanej temperatury, aby w domu była optymalna temperatura. W ten sposób zużyć nadprodukcję energii i nie oddając jej do sieci, ponieważ później, jeżeli ją pobieramy, to już oczywiście nie pobieramy stu procent energii, tylko dany procent. Resztę niestety przeznaczamy na przesył i, i straty. Więc możemy tą energię zużyć w danym momencie, na przykład, tak jak wspomniałem, na schłodzenie domu lub nagrzanie ciepłej wody użytkowej lub po prostu jakiegoś zbiornika buforowego, aby tej energii nie oddawać do sieci, tylko zakumulować w domu, ponieważ w przyszłości, na przykład za parę godzin, gdy słońce już przestanie tak mocno świecić, będziemy potrzebować ciepłej wody użytkowej, żeby się wykąpać, umyć naczynia lub cokolwiek innego, więc taki zbiornik buforowy jak najbardziej do tego się sp-, mm, sprawdzi lub wręcz mm, można to użyć jako e, wodę do ogrzania jakiegoś pomieszczenia. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób poprowadzona będzie mm, instalacja, ponieważ wręcz można sobie wyobrazić, że e, bardzo duże nasłonecznienie i energię, która jest wyprodukowana przez to nasłonecznienie, można na przykład wykorzystać do ogrzania wody w jakimś dużym basenie w ogrodzie.
aby nie, nie zmarnować tej energii, nie, nie wpuścić jej do sieci, a za godzinę okaże się, że dokładnie tą samą energię musimy pobrać, aby na przykład ogrzać tą wodę w tym basenie, ponieważ mamy tam jakieś grzałki. Więc system automatyki budynkowej może taką optymalizację wykonać automatycznie. Dokładnie tak samo, jeżeli mamy jakieś mm, samochody elektryczne, ładowarki elektryczne, system automatycznie może włączyć ładowanie e, taką ładowarką w momencie, gdy jest nadprodukcja energii elektrycznej, ponieważ świeci bardzo mocne słońce, a w momencie, gdy jest zachmurzone, system na przykład może automatycznie wyłączyć ładowanie takiego samochodu elektrycznego. Jest to kolejna oszczędność, którą można zastosować niewielkim nakładem dodatkowych środków, ponieważ jeżeli już zamontujecie taki system automatyki budynkowej, no to później należy maksymalnie taki system wykorzystać, ponieważ dopiero gdy zastosujecie już kilka sterowań różnych systemów, później dopiero wchodzi w grę cała automatyka, cała tak naprawdę frajda z tego, że można wykorzystywać te różne systemy do różnych sytuacji i różnych oszczędności. I tak jak wspomniałem, jeżeli jest dużo systemów, które już zostały zamontowane w inteligentnym domu, w tym momencie można zastanowić się, jak te systemy między sobą łączyć. Czyli jeżeli zastosowaliśmy system alarmowy i zastosowaliśmy kontaktrony otwarcia bramy wjazdowej czy garażowej, no to na przykład w momencie otwarcia bramy garażowej, na przykład system automatycznie może włączyć nam oświetlenie w garażu, aby wjeżdżając do garażu, wjeżdżaliśmy już do, do jasnego garażu, nie było potrzeby później po ciemku szukania włącznika. Dokładnie tak samo sytuacja wygląda na przykład w momencie przyjścia do domu. Wchodzimy do domu, otwieramy drzwi, system automatycznie włącza nam oświetlenie w wiatrołapie, korytarzu, kuchni na przykład, żeby na przykład w momencie, gdy niesiemy jakieś zakupy, nie trzeba było szukać włączników i tak dalej. Kolejnym bardzo fajnym systemem jest na przykład system sterowania nagłośnienia strefowego. Jak dla mnie jest to bardzo fajny system. Oczywiście bez niego można się obejść, ale w momencie, gdy taki system sobie zamontujecie, już nie będziecie sobie umieli wyobrazić życia bez takiego systemu. Czyli na przykład wchodzicie sobie do łazienki i automatycznie w tle włącza się bardzo delikatna muzyka, która może być albo nastrojowa, albo, albo po prostu może być jakąś muzyką w tle. Wiele osób, w tym ja, bardzo lubię muzykę mm, grającą gdzieś tam w tle. Czyli wchodząc do jakiegoś pomieszczenia, taka muzyka może się automatycznie włączyć. Dodatkowo z telefonu lub z jakiegoś panelu dotykowego, na przykład z takiego, który tutaj mam przy sobie, można sobie wygrawerować e, jakieś plusy, minusy, nutki i za pomocą takiego e, panelu dotykowego można wysterować e, nagłośnieniem w danym pomieszczeniu. Dodatkowo tutaj znajduje się wyświetlacz, więc wyświetlają się wszystkie informacje na temat na przykład strefy nagłośnienia, czyli głośność, źródło dźwięku, aktualna fala, która w radiu jest ustawiona i tak dalej. Dodatkowo dzięki takim panelom można na przykład sterować całym pomieszczeniem lub wręcz całym domem, ponieważ w momencie, gdy na przykład naciśniemy tutaj wygrawerowaną nutkę, możemy sterować nagłośnieniem, ale w momencie, gdy nacisnę na przykład tutaj jakiś znaczek oświetlenia, ten panel może mi zmienić kolor na przykład na kolor czerwony, niebieski lub jakikolwiek inny i w tym momencie ten plusik i minusik nie będzie już służył do sterowania nagłośnieniem, tylko na przykład do sterowania jasnością światła. A oczywiście te przyciski na dole, tak jak tutaj akurat mam opisane, ten przycisk może służyć do sterowania paskiem ledowym, czyli naciskając mogę włączać, wyłączać jakiś pasek ledowy. Tutaj mam jakiś przycisk opisany jako barek, więc to może być jakaś e, scena świetlna. Dodatkowo mógłbym tutaj wygrawerować jakieś e, żaluzje, rolety, aby z takiego jednego panelu wysterować wszystkim w jakimś pomieszczeniu. Czyli oświetleniem, żaluzjami, roletami, nagłośnieniem strefowym, no i oczywiście oświetleniem. Dzięki takim panelom oczywiście zmniejszamy ilość włączników w danym pomieszczeniu i dodatkowo można pozbyć się telefonu, ponieważ nie musimy używać telefonu, aby wysterować domem. To oczywiście nie są wszystkie systemy, którymi warto sterować w inteligentnym domu. Niestety filmik jest już bardzo długi, więc podzielę go na części. Zostało jeszcze parę urządzeń, którymi warto sterować w inteligentnym domu, więc jeżeli chcesz poznać pozostałe urządzenia i systemy, którymi warto sterować, zostaw subskrypcję na dole, aby nie przegapić następnych filmików. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz, żebym coś poprawił, zmienił lub po prostu filmik Ci się podoba i chcesz mi o tym powiedzieć, napisz o tym w komentarzu i do zobaczenia w następnym odcinku.